Serdecznie witam na zakończeniu inwestycji polegającej na budowie obwodnicy Włoszczowy w ciągu drogi wojewódzkiej nr 786. Pozwólcie Państwo, że przywitam naszych gości. W pierwszej kolejności witam przewodniczącego Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego, pana Andrzeja Prusia. Witam również posłów Rzeczypospolitej Polskiej, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Bartłomieja Dorywalskiego, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Mariusza Goska. Witam również radnych Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego, pana radnego Artura Konarskiego oraz radnego Leszka Wawrzyłę. Oraz panią radną Jolantę Tyjas. Pragnę przywitać również starostę powiatu włoszczowskiego, pana Dariusza Czechowskiego, wicestarostę powiatu włoszczowskiego, pana Łukasza Karpińskiego. Witam burmistrza Włoszczowy, pana Grzegorza Dziubka, dyrektora Biura do Spraw Inwestycji, pana Sławomira Owczarka, przewodniczącego Rady Powiatu Włoszczowskiego, pana Zbigniewa Matyśkiewicza, przewodniczącego Rady Miejskiej we Włoszczowie, pana Grzegorza Dudkiewicza. Witam również wójta Krasocina, pana Ireneusza Gliśnickiego. Witam proboszcza parafii Wniebowstąpienia Najświętszej Marii Panny oraz Sanktuarium Matki Boskiej Opiekunki Rodzin, księdza Zygmunta Pawlika. Szczęść Boże. Witam również serdecznie wszystkich przedstawicieli wykonawcy spółki Drogbud, spółki z ograniczoną odpowiedzialnością z Częstochowy. Pragnę również przywitać marszałka województwa świętokrzyskiego, pana Andrzeja Będkowskiego oraz wicemarszałków województwa świętokrzyskiego, panią Renatę Janik oraz pana Marka Bogusławskiego. Szanowni Państwo, w tej kolejności chciałabym prosić o zabranie głosu przez pana przewodniczącego Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego, Andrzeja Prusia, który zabierze głos również w imieniu wojewody świętokrzyskiego.
Dziękuję bardzo wielebny.
Panowie posłowie, panowie marszałkowie, koleżanki i koledzy samorządowcy, szanowni państwo, ważny dzień i tak jak tu z księdzem ustaliliśmy, święcenie już się rozpoczęło, jak państwo widzicie, w taki bardzo obrazowy sposób, za co też opatrzności pragniemy podziękować. Ale ważny dzień nie tylko dla tych, którzy dzisiaj tu są w tym podniosłym dniu, ale przede wszystkim dla mieszkańców Włoszczowy, powiatu włoszczowskiego. Na inwestycję, którą czekali, pokrótce mówiąc, kilkanaście lat co najmniej. Dzisiaj przy naszym skromnym udziale będzie zakończona i pewnie ruch za chwilę będzie puszczony. Tego typu przedsięwzięcia, które poprawiają bezpieczeństwo mieszkańców, ułatwiają im codzienne życie, dla władz samorządowych wszystkich szczebli są niezwykle istotne. Dziś oprócz tego, że reprezentuję pana wojewodę Zbigniewa Koniusza, którego obowiązki zatrzymały w Kielcach, także osobiście jako radny województwa świętokrzyskiego i przewodniczący sejmiku cieszę się z takich rzeczy, choć to nie moje rodzinne strony, ale ziemia świętokrzyska w całości jest piękna i za całą czujemy się odpowiedzialni. I tego typu rzeczy dla władz publicznych wszystkich szczebli są niezwykle istotne. Nie dalej jak wczoraj w Kielcach podpisane zostały umowy na realizację dwóch ważnych obwodnic w ciągach dróg krajowych. Obwodnica Wąchocka w powiecie starachowickim i obwodnica Opatowa. Dwie bardzo ważne inwestycje, na które również mieszkańcy latami oczekiwali. I naprawdę serce rośnie, kiedy możemy być świadkami kończenia, jak dzisiaj, takich ważnych inwestycji, ale także ich rozpoczynania w innych miejscach, bo to wszystko, co dziś władze publiczne wszystkich szczebli, samorządy przy dużym wysiłku finansowym także strony rządowej realizują, jest niezwykle istotne dla poprawy jakości życia mieszkańców, ale przede wszystkim dla zapewnienia im właściwego bezpieczeństwa także w ruchu drogowym. I z tego się bardzo cieszę. Na ręce pana marszałka Andrzeja Bętkowskiego, dla całego samorządu województwa, na ręce moich koleżanek i kolegów radnych, którzy nie tylko w tej kadencji, ale i w poprzednich zabiegali o to, aby ta inwestycja i tym podobne były realizowane. Za to wszystko dziękuję, ale taka jest nasza powinność, aby dbać o mieszkańców i z tego się wobec państwa wywiązujemy. Raz jeszcze gratuluję władzom samorządowym Włoszczowy i powiatu włoszczowskiego, bo to waszym mieszkańcom mieszkającym tutaj będzie to ta inwestycja służyła. Jeszcze raz bardzo dziękuję, cieszę się, że mogę być razem z państwem obecny w tak ważnym dla was wydarzeniu. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Teraz zapraszam do zabrania głosu pana marszałka województwa świętokrzyskiego Andrzeja Bętkowskiego.
Czcigodny księże proboszczu, koledzy parlamentarzyści, samorządowcy na czele z panem przewodniczącym Andrzejem Prusiem, członkowie zarządu województwa świętokrzyskiego, panie starosto, panie burmistrzu, panie wójcie, szanowni państwo zgromadzeni tu na tym parkingu, który również wybudowany był tej właśnie inwestycji, będzie służył tutaj Inspekcji Transportu Drogowego do kontroli pojazdów. Za nami, bo większość jesteśmy zwróceni w kierunku tego lasu, ten ponad 7,5 kilometrowy odcinek pierwszego etapu obwodnicy Włoszczowy. Tak jak tu pan przewodniczący mówił, w naszym województwie chyba nie mamy się powodu wstydzić, ponieważ przez różne gremia niejednokrotnie byliśmy wyróżniani za to, jak wydajemy i spożytkowujemy pieniądze właśnie na inwestycje drogowe. To jest kolejny dowód. Całkowity koszt tej inwestycji ponad 65 milionów złotych. Dofinansowanie z Unii Europejskiej 85%, 35 milionów plus ponad 4 miliony z budżetu państwa. Te pieniądze zamieniły się na tą drogę wybudowaną w standardach już najwyższej klasy i myślę, że użytkowanie jej będzie sprawiało kierowcom niewątpliwą przyjemność, a jednocześnie poprawiało bezpieczeństwo jazdy, a dla mieszkańców Włoszczowy ta uciążliwość przetaczających się przez miejscowość pojazdów będzie po oddaniu tego pierwszego etapu obwodnicy Włoszczowy na pewno mniejsza. Gratuluję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, firmie Drodbud Częstochowy, która realizowała tę inwestycję, za ten prezent przed świętami Bożego Narodzenia i jednocześnie wchodząc już w ten świąteczny Świąteczną atmosferę. Życzę wszystkim tu zgromadzonym, księdzu proboszczowi, samorządowcom, wszystkim zaangażowanym i mediom, które przekazują naszą relację, zdrowych świąt Bożego Narodzenia, a w nowym roku, żebyśmy też mogli się spotykać w takich momentach, gdzie będziemy nowe odcinki, nowe obwodnice, być może nowe mosty, bo taki też mamy w planie, oddawali do użytku. Jeszcze raz dziękuję za uwagę.
Teraz zapraszam do zabrania głosu posła na Sejm Mariusza Goska.
Czcigodny księże proboszczu, panie marszałku, szanowni samorządowcy szczebli gminnych, powiatowych, szczebla wojewódzkiego, szanowny panie starosto, panie burmistrzu, panie wójcie, wszyscy szanowni zgromadzeni państwo. To wielki dzień i wielka radość, tak jak wspomniał pan przewodniczący Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego Andrzej Pruś i wielka radość, tak jak wskazał pan marszałek Andrzej Bętkowski, bo województwo świętokrzyskie pięknieje, bo województwo świętokrzyskie się rozwija, bo województwo świętokrzyskie w bardzo dynamiczny sposób poprawia bezpieczeństwo to drogowe, bezpieczeństwo podróżujących nie tylko mieszkańców przecież regionu świętokrzyskiego, ale tych, którzy te drogi przemierzają również ze skali całej Polski. I tych obwodnic, bo dzisiaj przecież otwieramy pierwszy etap obwodnicy Włoszczowy, powstaje bardzo dużo w ostatnim czasie, chociażby w ciągu tym na południu województwa świętokrzyskiego obwodnica Pińczowa już oddana, obwodnica Zbludowic, czyli Buska oddana, realizowana obwodnica Kazimierzy Wielkiej, te północna obwodnica, o której tutaj podniósł pan przewodniczący Andrzej Pruś, już zaplanowane do realizacji, jak chociażby obwodnica Wąchocka czy obwodnica Opatowa. Polska pięknieje, region świętokrzyski się rozwija i nie byłoby tego rozwoju, gdyby nie starania samorządu województwa świętokrzyskiego, samorządu powiatu, współpracy z powiatem, bardzo dobrej współpracy z powiatem i z gminą Włoszczowa. I na ręce pana marszałka i pana przewodniczącego, pana starosty chciałem przekazać wyrazy wdzięczności za to, że pokazujecie, że ta gra w zespole i ta współpraca przynosi wymierne efekty, za to, że ukazujecie, że warto grać w drużynie i dzisiaj mamy tego owoc. Życzę wszystkim nam bezpiecznych podróży, Dziękuję wykonawcom za realizację tego zadania, pierwszego etapu realizacji zadania inwestycji obwodnicy Włoszczowy. Chciałem też podziękować jako były już członek zarządu województwa świętokrzyskiego, który miał ten zaszczyt współpracować z panem marszałkiem, z samorządem województwa i nadzorować Świętokrzyski Zarząd Dróg Wojewódzkich czy Departament Infrastruktury, Transportu i Komunikacji. Pamiętam, gdy spotykaliśmy się i ta inwestycja była otwierana. Dzisiaj, tak jak już pan przewodniczący wskazał, następuje już to takie solidne święcenie, a ja chciałem złożyć państwu z okazji zbliżających się świąt życzenia zdrowych, błogosławionych i pomimo tej pandemii, która dotknęła nas wszystkich i zmieniła, zawirowała tym naszym życiem, takiego spokoju, spokoju ducha, odpoczynku od tych wszystkich trosk dnia codziennego. Przekażcie też proszę życzenia swoim rodzinom. Wszystkiego dobrego, szczęść wam Panie Boże. Dziękuję.
Chciałabym zaprosić jeszcze do zabrania głosu posła na Sejm, pana Bartłomieja Dorywalskiego.
Czcigodny księże prałacie, panowie marszałkowie, panie pośle, panowie starostowie, panie burmistrzu, panie wójcie, drodzy samorządowcy, koledzy, koleżanki, radni, szanowni państwo. Z perspektywy mieszkańca Włoszczowy powiem wprost, trudno jest wymienić wszystkie zalety budowy obwodnicy naszego miasta. To przede wszystkim, moi drodzy, wyprowadzenie ciężkiego transportu z centrum, przynajmniej po części, przynajmniej jeżeli chodzi o realizację pierwszego etapu. To wreszcie zwiększenie poziomu bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o naszych mieszkańców i wszystkich tych, którzy będą się tędy przemieszczali. To usprawnienie komunikacji na trasie Kielce-Częstochowa. Wierzymy, bo przy każdej realizacji inwestycji infrastrukturalnej również na poprawę rozwoju gospodarczego naszego miasta, powiatu włoszczowskiego i tej części regionu świętokrzyskiego. Moi drodzy, bardzo długo czekaliśmy na tę inwestycję. Wiele osób podejmowało dziesiątki starań, zabiegów, wreszcie działalności i tej codziennej pracy, żebyśmy mogli w dniu dzisiejszym tutaj w sposób uroczysty otworzyć tę inwestycję. Wszystkim tym, którzy przez lata pracowali na jej rzecz, pragnę złożyć wyrazy serdecznego podziękowania, uznania.
Chciałbym również podziękować wykonawcy za tak sprawne wykonanie tej inwestycji. Podziękować Świętokrzyskiemu Zarządowi Dróg, bo dyrektor Damian Urbanowski tak naprawdę towarzyszył nam od samego początku, od kiedy w zasadzie podpisaliśmy porozumienie w sprawie koncepcji realizacji tej inwestycji, aż do dziś. Bardzo serdecznie dziękuję. I szczególne wyrazy uznania i podziękowania pragnę przekazać samorządowi województwa. Szanowny Panie Marszałku, chciałbym Pana poprosić, ponieważ powiem wprost, tak się złożyło, że ten dzień zapisuje się złotymi literami w dziejach naszego miasta. Chciałbym na pamiątkę przekazać Panu medal z herbem naszego miasta. Niech Panu przypomina o tym dniu, o realizacji tej inwestycji i mam nadzieję, Szanowny Panie Marszałku, że te zapowiedzi dotyczące realizacji drugiej części obwodnicy staną się rzeczywistością. Wszystkim Państwu życzę zdrowych, spokojnych świąt.
Serdecznie dziękuję za zabranie głosu. Szanowni Państwo, teraz chciałabym zwrócić się do księdza proboszcza Zygmunta Pawlika z prośbą o poświęcenie obwodnicy.
Moi drodzy, zanim poświęcę, to jeszcze podzielę się swoimi odczuciami. Szanowni uczestnicy tej pięknej uroczystości, według tytułów i godności, żeby już nie wyliczać wszystkich. 10 lat czekałem na tę uroczystość. W lipcu 2010 roku byłem przeniesiony z Wiślicy do Włoszczowy i chodząc po kościele wyczuwałem drgania, jakie przenoszone są z ulicy, zwłaszcza kiedy jechały ciężkie samochody. Wtedy zwróciłem się pismem do gminy i do Wojewódzkiego Zarządu Dróg, że jest bardzo potrzebna, konieczna budowa obwodnicy, również ze względu na troskę o zabytek, który dla nas wszystkich jest bardzo cenny w postaci Kościoła Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Otrzymałem pismo z Urzędu z Wojewódzkiego Zarządu Dróg, że jest tak daleko od drogi, że właściwie nie ma zagrożenia. No, ja czułem w swoich nogach drgania po prostu całego budynku kościoła. Poprawiła się sytuacja, kiedy był remont ulicy Partyzantów, kiedy część ruchu została skierowana na ulicę 1 Maja. No i teraz, kiedy już jest ta obwodnica, to mam nadzieję, że rzeczywiście się bardzo dużo poprawi. I również Ta troska o nasz piękny zabytek, o nasze sanktuarium będzie w jakiś sposób urzeczywistniona przez to, że cały, zwłaszcza ciężki ruch pójdzie obwodnicami. Daj Boże, by w miarę jak najszybciej powstały dalsze etapy obwodnicy Włoszczowy. Wszystkim, którzy się przyczynili do tego, również w swoim imieniu, w imieniu parafian, mieszkańców Włoszczowy, składam serdeczne podziękowania. Bóg zapłać. A teraz się pomodlimy, żeby Pan Bóg błogosławił wszystkim, którzy będą po tej drodze poruszać się, jeździć, by zawsze szczęśliwie dotarli do swojego celu. Błogosław wszystkich, którzy będą przejeżdżać tą drogą, swoją łaską uprzedzaj ich kroki i bądź z nimi w drodze, broń ich od wszelkich przeciwności, aby osiągnęli to, czego pragną i szczęśliwie dotarli do wyznaczonego celu podróży. Przez Chrystusa Pana naszego. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego, niechaj stąpi na was, na tę drogę i niech Pan prowadzi nas wszystkich do swojego celu zbawienia. Amen.
Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za przybycie i zapraszam na uroczyste otwarcie obwodnicy Włoszczowy.
Szanowni Państwo, dzisiaj wielki dzień dla miasta Włoszczowy, dla naszej małej ojczyzny, albowiem nastał ten dzień, kiedy to uroczyście otworzyliśmy długo oczekiwaną inwestycję. 40 lat miasto Włoszczowa czekała na tą inwestycję. Doczekaliśmy się wreszcie. Myślę, że będę wyrazicielem wszystkich mieszkańców. Wyrażę ich radość z faktu powstania tej długo oczekiwanej inwestycji. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, pokolenia mieszkańców Włoszczowy na to czekało. Co to da? Przede wszystkim komfort życia, spokój, zdrowie, odciążenie naszego pięknego miasta. Ale miejmy nadzieję, że również ta powstała obwodnica będzie zaczątkiem do rozwoju społeczno-gospodarczego naszego miasta, naszego regionu. Zawsze powtarzałem i będę powtarzał. Drogi, mosty łączą ludzi. Wierzę głęboko w to, że ta droga również będzie łączyła regiony, będzie łączyła nasze małe ojczyzny, ale również będzie łączyła ludzi. Szanowni Państwo, dzisiaj wielka radość. Dla mnie takim dniem radości był dzień, kiedy dotarła do mnie informacja, że samorząd województwa świętokrzyskiego na czele z marszałkiem Adamem Jarubasem przeznaczył środki na dofinansowanie, na budowę tej obwodnicy. To był wielki dzień radości, ale historia zatoczyła swoje koło. Można powiedzieć, że równe 3 lata temu, 20 grudnia 2017 roku w Urzędzie Gminy Włoszczowa była podpisana umowa na wykonanie tej obwodnicy. Bardzo gorąco dziękuję. Dziękuję wszystkim, którzy w to przedsięwzięcie zaangażowali, władzom byłym samorządu województwa świętokrzyskiego, władzom obecnym, ale jednocześnie pragnę gorąco zaapelować w imieniu mieszkańców, tych młodszych, tych starszych, o kolejny etap obwodnicy dla naszego miasta. Wierzę głęboko w to, że kiedyś ten odcinek brakujący powstanie. Ale szanowni Państwo, również pragnę podkreślić, że ta obwodnica jest efektem dobrej współpracy samorządów trzech szczebli: gminy Włoszczowa, powiatu włoszczowskiego, samorządu województwa świętokrzyskiego. Albowiem to wspólnie tutaj z obecnym dzisiaj byłym starostą włoszczowskim Jerzym Suligą, jako samorządy gminy Włoszczowa i powiatu włoszczowskiego sporządziliśmy dokumentację techniczną, układ koncepcyjny dla miasta Włoszczowy, układu obwodnicowego, uzyskaliśmy decyzję środowiskową, a później były przyznane środki. Także, szanowni Państwo, tak jak powiedziałem na wstępie, drogi, mosty łączą regiony, ale jednocześnie drogi łączą ludzi. Dziękuję uprzejmie.
No to, Szanowni Państwo, pozwolę sobie dodać, że wszyscy pracowaliśmy oczywiście przez szereg lat, żeby ta inwestycja mogła być zrealizowana. Począwszy, tak jak wspomniałem wcześniej na przemówieniu, od podpisania koncepcji, porozumienia w sprawie realizacji koncepcji, poprzez wszystkie etapy administracyjno-prawne. Muszę przyznać, że przypominam sobie, kiedy urzędnicy w Urzędzie Wojewódzkim przynieśli do mnie jako do wicewojewody wszelką dokumentację, która stanowiła załącznik do ZRID-u tak zwanego, tak, czyli odpowiednik pozwolenia na budowę tejże obwodnicy. Moi drodzy, z miłą chęcią i ciesząc się i radując podpisałem ten ZRID, a następnie przystąpiono do realizacji. Cieszę się, że wszyscy tutaj spotykamy się, bez względu na to, czy w poprzedniej kadencji działamy, czy w tej kadencji. Szanowni Państwo, ta droga, ta obwodnica tak naprawdę łączy ludzi i wierzę, że jak najdłużej będzie służyć mieszkańcom naszej gminy, naszego miasta, naszego powiatu. Sądzę, że już dziś odczujemy skutki tej obwodnicy w centrum naszego miasta. Wierzę, że ten ciężki transport przynajmniej w części zostanie wyprowadzony. Gratuluję jeszcze raz wszystkim mieszkańcom. Cieszę się niezmiernie, że mogę z wszystkimi Państwem tutaj w dniu dzisiejszym uczestniczyć w jakże szczególnej uroczystości dla nas wszystkich. I moi drodzy, życzę wszystkim dobrej podróży po nowej obwodnicy. Mam nadzieję, że ta druga część, zgodnie z zapowiedziami, a słyszeliśmy je nie tak dawno, bo przecież chyba w ubiegłym miesiącu, że ten drugi etap jest już planowany. Mam nadzieję, że ci, którzy zapowiadają tą drugą część obwodnicy, dotrzymają słowa, zostanie ona zrealizowana, bo jest ona potrzebna nam wszystkim. Jeszcze raz dziękuję i życzę wszystkim Państwu zdrowych, spokojnych świąt.
Panie pośle.
Dzień dobry. Drodzy Państwo, w ten piękny czas świąt Bożego Narodzenia dostaliśmy my, mieszkańcy powiatu włoszczowskiego, gminy Włoszczowa, taki właśnie prezent pod włoszczowską choinką. Tutaj w tej pięknej scenerii, w leśnej scenerii nastąpiło otwarcie obwodnicy Włoszczowa. I dzisiaj trzeba dziękować. I dzisiaj dużo już padło słów właśnie takich ciepłych, dobrych. Ja również chciałam w imieniu mieszkańców Włoszczowy, w imieniu mieszkańców tu okolicznych miejscowości wyrazić ogromne swoje podziękowania. Podziękowania dla wszystkich, którzy uczestniczyli w budowie tej wspaniałej drogi obwodnicy Włoszczowy. Natomiast ogromne podziękowania kieruję teraz do samorządów wszystkich szczebli, do szczebla gminnego. Panie burmistrzu, na pana ręce pragnę złożyć gorące podziękowania za ogrom pracy, który pan wykonał po to, żeby ta droga powstała. Kieruję podziękowania do samorządowców szczebla powiatowego. Na ręce pana starosty, pana Jerzego Suligi przekazuję te podziękowania. I oczywiście należą się również podziękowania dla zarządu, dla województwa świętokrzyskiego. Pragnę podziękować zarządowi poprzedniej kadencji. Dużo było mówione już na temat pana marszałka Adama Jarubasa, bo to za jego rzeczywiście tutaj zarządzania nastąpiło wpisanie do budżetu naszego województwa tej inwestycji, jak również dokonanie podpisania wszelkich umów. Dziękuję, ponieważ są tutaj z nami przedstawiciele samorządu województwa, sejmiku województwa poprzedniej kadencji, więc również panom serdecznie dziękuję za to działanie. Natomiast no i podziękowanie dla obecnego zarządu z panem Andrzejem Będkowskim na czele za realizację tego zadania i za doprowadzenie do tego właśnie dnia. Dużo mówiliśmy tutaj o marszałku województwa poprzedniej kadencji. Ja z ubolewaniem tylko mogę powiedzieć, że przy tym szerokim stole na tej dzisiejszej obwodnicy zabrakło jednego miejsca. Podczas świąt Bożego Narodzenia zabrakło jednego miejsca dla marszałka trzech kadencji, dla człowieka, który przyczynił się do powstania tej inwestycji, dla europosła ziemi świętokrzyskiej. Zabrakło tutaj Adama Jarubasa. Panie Adamie, pozdrawiamy, cieszymy się razem z panem i nie tylko nasze serce jest w rozpaczy, niebo też płacze. W związku z tym pozdrawiamy, dziękujemy i chcielibyśmy wspólnie razem radować się w tym dniu tutaj razem z panem. A wiem, że pan jest w Polsce. Nie jest pan teraz w Parlamencie Europejskim, tylko w Polsce. Padały również pytania co do drugiego etapu obwodnicy. Jako przedstawicielka tego regionu, radna Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego, wielokrotnie na komisjach czy też na sesjach zadajemy to pytanie. Zadaję pytanie, co z drugim etapem obwodnicy miasta Włoszczowa. Odpowiedź otrzymałam wielokrotnie ustną, ale proszę Państwa, przedstawię dobrą informację, odpowiedź pisemną. Rzeczywiście jest deklaracja naszego obecnego zarządu odnośnie naszej inwestycji, czyli Budowa drugiego etapu obwodnicy miasta Włoszczowa w ciągu drogi wojewódzkiej 786 została zgłoszona do finansowania z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych z budżetem wykonawczym na poziomie 40 milionów złotych. Także dziękuję, będziemy tego pilnować. Mam tutaj mojego kolegę, który również jest radnym w sejmiku naszego województwa. Będziemy dopytywać i mam nadzieję, że za kilka lat będziemy wspólnie świętować odbiór drugiego etapu obwodnicy Włoszczowa. Wszystkiego dobrego Państwu życzę.